W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do niewielkiej wsi Rybnica w województwie dolnośląskim. Znajdują się tutaj ruiny zamku. Choć są mocno nadgryzione przez ząb czasu, stanowią największą atrakcję tej okolicy. Rybnica położona jest około 10 km od Jeleniej Góry. Ruiny zamku w Rybnicy znajdują się na kamiennym wzgórzu na obrzeżach wsi. Historia tej budowli nie została dobrze poznana. Być może już na przełomie XIII i XIV wieku znajdowała się tutaj siedziba rycerska, której właścicielem był Henryk Reibnicz, figurujący w dokumencie piastowskiego księcia Bolka I z 1288 roku. Dokument Henryka Jaworskiego z 1316 roku mówi o przyznaniu niewymienionej z imienia osobie różnych wolności i wyższego prawa sądowniczego nad Rybnicą. W 1345 roku Rybnica pojawia się w dwóch dokumentach Henryka Jaworskiego. Miejscowość występuje tu obok wsi Strupice i Barcinek oraz folwarku w Jeżowie Sudeckim, z których książę nadał rycerzowi Konradowi von Czirnowi swoje dochody należące do lenna zamkowego w Jeleniej Górze.
Takie dosyć ostre wejście tą ścieżką, ale spokojnie. Już prawie widać ruinę.
Synami Konrada byli Konrad, Mikołaj i Francusko. Odnotowani w latach 1390-1395. W samej Rybnicy poświadczone są dobra Konrada i Mikołaja w 1393 roku. Związek Konrada z Rybnicą zamanifestował się w 1394 roku poprzez jego przydomek Konrad von Czirnen von der Reibnitz Genenat. Według tradycji, która nie jest jednak potwierdzona w dokumentach, zamek miał wznieść czeski król Karol IV w drugiej połowie XIV wieku.
W tym okresie miała powstać nazwa zamku Laudis Palatium, która z czasem zwulgaryzowała się do postaci Lause Pels. Zachowane relikty obiektów wskazują, że zamek powstał dopiero w XV lub XVI wieku. Przebudowany został w 1750 roku i 1786 roku. W pierwszej połowie XIX wieku został opuszczony. Obecnie obiekt jest w stanie ruiny. Pierwotny wygląd zamku przedstawiono na rycinach pochodzących z XVIII wieku. Zamek był budowlą założoną na planie prostokąta, trójkondygnacyjną z czworobocznym ryzalitem na dłuższej osi, w którym mieściła się kuchnia. Mury zamku wzniesione zostały z łamanego kamienia, miejscowej skały granitowej. Budynek był nakryty stromymi dachami. Budynek miał wymiary 15 na 25 metrów. Do czasów współczesnych zachowała się ściana, zasypane piwnice oraz szczątkowo detal architektoniczny.
O kurwa, ślisko troszkę. No, od tej strony podejście jeszcze gorsze.
A to ciekawe. Czy to jakieś pozostałości jeszcze murów, czy po prostu tylko skała jakaś taka ciekawa. Otoczenie zamku było bardzo ładne. Teraz są stawy hodowlane, ale co było przedtem, trudno powiedzieć. Czy to była fosa? No to teraz trzeba zejść na dół.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.